W dzisiejszym odcinku jestem w opuszczonej fabryce porcelany w Wałbrzychu. W dzisiejszym odcinku jestem w opuszczonej fabryce porcelany w Wałbrzychu. Jestem w ciekawym miejscu. Będzie zrobić ciekawą eksplorację. W dzisiejszym odcinku zrobię trochę taki dłuższy odcinek albo krótszy, sam już nie wiem. Ale za to wiem, że pokażę wam coś fajnego. Coś, co nie wytrzymało próby czasu. I co znajduje się teraz w takim stanie. Samej historii fabryki ja nie znam. Ani nic. Ale za to wiem, że fabryka jest bardzo stara. Że funkcjonowała kilkanaście lat. I nie wiem, gdzieś tak na początku 2000 roku została zamknięta. Na przykład tu jeszcze jest minus drugie piętro. Bo jestem akurat na parterze. Ale wyżej nie wejdę. Ani nic. Bo fabryka zaczęła się kruszyć. Zaczęła popaść w ruinę. A też tak trochę za późno przyjechałem. Nie, na połowie 2000 któregoś roku została zburzona. W sumie kwestią czasu jest to, czy to się rozwali, czy nie rozwali.
Ale ten, jeszcze się udam w tamto miejsce. Tam jest szyb odwadniający. I ten. Nie wiem, ale jeszcze w 2017 roku ta część, która była właśnie za kominem. Kawałki porcelany.
Zaraz wejdę tędy, ale najpierw pokażę ten szyb, o którym wspominałem wcześniej. Sam szyb jest trochę już jest w sumie zasypany, ale no jak widać, w ogóle śmieszna rzecz, złomiarze tak rozkradli, że tu w ogóle jeszcze była u góry klapa. Studzienka. No i to jest właśnie środek. Nic tu w środku nie ma, ale jest wejście do góry. Tak. Dobra, wchodzę na piętro. Droga ewakuacyjna, dobra, czyli tam. O, jest wyjście na dach. Nie wiem. Dobra, jeszcze wyżej wejdę. Dobra, dalej nie idę. I jesteśmy już na samej górze. Jestem na drugim piętrze.
Tu jest zejście niżej właśnie pod ten szyb. Tu jest hala. No i nie wiem co już. Wszystko. No to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś komentarz. Podawajcie mi lokalizację. No i co? W następnej eksploracji.